Dzień dobry, czy dobry wieczór. Witam wszystkich bardzo serdecznie dzisiaj w sobotę, 8 czerwca. I chciałbym Was zaprosić właśnie na wideo, które przed chwileczką nagrałem na Rumble i tam do odsłuchania materiału. Zapraszam bardzo serdecznie. I tu na YouTubie chciałbym parę rzeczy pokazać właśnie też odnośnie tego ostatniego programu, co mówiłem Wam o wodzie. No naprawdę tam jest coś na rzeczy. To jest bardzo ciekawy temat też z tą wodą. I bardzo też dziękuję za wszystkie komentarze właśnie, które też były w tym kierunku napisane, że nawet w Beskidach ktoś muszelki w górach znalazł. Także to jest bardzo fajne. I ktoś też napisał, że dlaczego górale noszą na kapeluszach też muszelki. No to są ciekawe tematy, nie? A ja właśnie do tego chciałbym wam dzisiaj parę rzeczy pokazać. Tu właśnie jako zaproszenie na YouTubie, żebyście weszli na Rumble, to wam właśnie pokażę parę rzeczy, które jeszcze też mi dały trochę do myślenia. Najpierw przełączę może, żeby być na tym, co wam chciałem pokazać i tu już właśnie jestem. A, mi się coś przypomniało, muszę zaraz jeszcze coś wam pokazać. Ale tu jest teraz, zobaczcie, Marienburg, znaczy Malbork to jest ściema, nie wierzcie w Malbork. Oryginalna nazwa od 1300 któregoś roku to jest Marienburg i tak się powinno to miejsce nazywać, czyli Zamek Maryi. Jako od 1300 któregoś roku, nie pamiętam dokładnie teraz, jako stolica zakonu niemieckiego. I tu zobaczcie sobie, znaczy ci, którzy znają Malbork tam, znaczy wiem, że niektórzy, którzy mnie oglądają, są też z Malborka. Ktoś kiedyś pisał, że chodził po tym zamku zaraz po wojnie, czy tam w czasach swojej młodości, że ktoś oglądał te wszystkie zakamarki, to było rozwalone, wszystko zniszczone przez armię radziecką. Ale co wam tu chciałem pokazać? Tu jest Malbork, nie wiem, z którego to jest roku, to jest obraz właśnie. Chciałbym was zachęcić właśnie do oglądania starych obrazów. Tu są mury obronne, tu są rzeki, tutaj jakieś statki, stateczki, to nie są malutkie statki, to są duże statki, pływają. Tu jest jakiś bardzo długi most i tu jest z tyłu bardzo dużo wody.
I tu właśnie chciałbym was zachęcić, żeby oglądać takie malowidła i porównywać, bo ktoś sobie pomyśleć może, że twórca miał bardzo dobrą wyobraźnię albo akurat mu tak pasowało, że sobie zrobił tutaj takie fajne tło i na horyzoncie tyle wody. Tu właśnie ten zamek. Tu wam chciałem zwrócić uwagę na wieżę. Taka cyk-cak, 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 cyk-cak. Tu dobrze tego nie widać, ale zaraz do tego wrócę. I tak samo na tutaj właśnie, na te wykończenia, dachy, wykończenia, okna. Te okna nie są kwadratowe, te okna są właśnie takie w tak zwanym stylu gotyckim. Gotycki, gotisch, od Gott, to nie ma nic wspólnego z gotykiem. Po polsku właśnie niektórych słów nie można przetłumaczyć, po niemiecku to jest bardzo, bardzo łatwe. Gott, gotisch, gotyk, Gott, czyli Bóg. I tu właśnie też widać, jakie to było wspaniałe wtedy miasto, jeszcze niezniszczone. Były tam najazdy właśnie też hord islamskich już wtedy. I to było też związane właśnie z wodą. Dopóki woda stała, to było właśnie od wschodu wszystko odgrodzone. Od tego czasu, jak woda opadła, właśnie to też były najazdy właśnie mongolskie, Goldene Horde to się nazywało, czyli Złota Horda, nie wiem, jak po polsku to przetłumaczyć, ale wiecie, o co mi chodzi. I to wtedy właśnie były te najazdy już rubieżców, że tak powiem, bo oni tylko właśnie napadali, kradli, porywali białe kobiety, porywali białe dzieci i wracali znowu z powrotem. I tych najazdów było bardzo dużo, ale to jest całkiem inna historia. To jest całkiem inna historia. Tu wam chciałem zwrócić uwagę, jaki piękny Marienburg był, czyli dzisiejszy tak zwany Malbork. Nie ma w ogóle ta nazwa nic wspólnego z tym, co to było. I tu te właśnie wody, które są widoczne. Ja nie wiem dokładnie, jak to dzisiaj wygląda, ale dzisiaj chyba jakiś ściek tutaj tylko płynie koło tego zamku. Przynajmniej w internecie można tak zobaczyć. I tak to właśnie wygląda. Tu właśnie akurat mam otwarte Der Fall Weltkarte, czyli po polsku bym to przetłumaczył przypadek, znaczy chodzi o mapę świata. I tu jest szwajcarski kanał Knopfloch. Tu właśnie na dole pisze Knopfloch. Jest możliwość tłumaczenia. I tu właśnie, jak widzicie, ja tylko sprawdzę, czy po polsku też jest.
Po polsku też jest, także zachęcam właśnie do... O, tu właśnie mi tłumaczy po polsku, także bardzo zachęcam, to jest bardzo dobry gościu, Knopfloch, on właśnie robi bardzo dobre wideo. I tu też właśnie udowadnia właśnie kłamstwa jezuickie od 500 lat właśnie, jak jezuici przejęli wszystko, to zaczęli właśnie wszystko ustawiać tak, jak oni sobie chcieli i tak, jakby chcieli, jakbyśmy mieli wierzyć. Tu, co wam chciałem pokazać, to jest Jan III Sobieski. I to też właśnie już kiedyś oglądałem i tu myślę, że trafię na to od razu. Akurat Wikipedia. O, tu jest właśnie, chodzi głównie o Wiedeń. Tu już też jest, to już też jest z Wiednia. Ale ja wam chciałem pokazać, tu jeszcze też nie widać właśnie tego tła. O, właśnie tu, to jest właśnie z oblężenia Wiednia 1683. I zobaczcie też tutaj, o, to jest Wiedeń, miasto Gwiazda. Oczywiście, tu jest Stefan Dom, stoi do dzisiaj. Tu jest Dunaj. I zobaczcie, ile tu jest wody w tle. Znaczy, tam też wiem, że ktoś mnie ogląda z Wiednia, także proszę napisać, co myślicie o tym. Z tego, co ja wiem, to tu jest chyba Dunaj i tu kanał Ulgi, jakby, czy jak to się nazywa? Takie właśnie ten. Czy to jest beide, obydwa są, obydwa to są właśnie, to jest Dunaj, ale tam całkiem z tyłu to już widać, że to nie jest Dunaj i to jest wszystko zalane wodą, nie? I tu wtedy też można by sobie zrobić symulację na tej mapie floodmap.org i sprawdzić właśnie, jakby to wyglądało wtedy, jak tam te tereny byłyby przylane. I wtedy jaka jest prawda z Wikipedią i z Janem III Sobieskim. Tu też można by taki program zrobić. Ja spróbuję może takie programy kiedyś porobić. Porównać właśnie to, co nam opowiada Wikipedia z tym, co by było według stanów wód. I to jest właśnie bardzo ciekawe, nie? Tu jest Wiedeń właśnie, tak jak widzicie, Stefan Dom, czyli katedra stała wtedy, stoi do dzisiaj. I tu właśnie z tej strony były te walki. Tam gdzieś też stoi ten pomnik do dzisiaj Jana III Sobieskiego. Ale to tylko wam chciałem odnośnie tych wód tutaj pokazać, żeby zwracać uwagę, to też jest malowidło. Nie wiem, kto to namalował, kiedy, ale to jest malowidło.
Kolejny taki punkt do zamyślenia to jest Neptun. Neptun w Gliwicach na rynku. I oficjalnie się mówi, że no tam stoi ten Neptun, to jest fontanna Neptuna. Stoi tam, o tu jest właśnie rynek w Gliwicach, że stoi ta fontanna i dlatego tam stoi Neptun, bo Gliwice ma połączenie z morzem przez kanał Gliwicki. Wszystko fajnie, tylko że kanał Gliwicki powstał w latach 30. czy później, znaczy w sensie za Hitlera. I wtedy w Gleiwitz ten pomnik Neptuna powstał 1700 coś tam, czyli XVIII wiek. No i to wtedy, co miałoby, wtedy nie było tego kanału Gliwickiego jeszcze, co miałoby wtedy znaczyć to, co, i tu właśnie piszę, kto ten pomnik zrobił, Johannes Nitschl. No Gliwiczanie powinni wiedzieć, może się Regina wypowie na ten temat. Regina, pozdrawiam cię serdecznie. To jest bardzo ciekawy temat, a ja myślę po prostu, że my swojej historii nie znamy. Swojej historii nie znamy i nawet nie chcemy wiedzieć, dlaczego na przykład w Gliwicach na rynku stoi pomnik Neptuna. W Gdańsku też stoi i to jest wszystko jasne, nie? Wiadomo, Gdańsk, morze, no ale tu w Gliwicach, na Górnym Śląsku, kopalnie wkoło i Neptun. Ciekawe, nie? Czy oni coś wtedy więcej wiedzieli, jak my dzisiaj? Tu jeszcze wam pokażę, kiedy to było, bo tu mam te wiadomości, że to... Mam nadzieję, że to tu mam. 1794 powstał ten pomnik i był zrobiony przez Johannes Nietzsche. Przez Johannesa Nietzsche był zrobiony i tak po prostu stoi Neptun w Gliwicach. Też ciekawe, nie? Jakie powiązanie do wody. Też właśnie parę osób pisało, że ta woda właśnie to jest odpowiedź też, Frank Kozłowski też, Frank, pozdrawiam cię serdecznie. Frank też mi właśnie to pisał, no to wtedy całkiem inne znaczenie nabiera to, że my funkcjonujemy na bazie prawa morskiego, nie? Prawo pirackie, prawo morskie. Też można się pytać, skąd się to prawo wzięło na tak zwanym lądzie, nie? Czy to prawo było już wcześniej i właśnie prawo naturalne, prawo normalne było wyjątkiem, na odwrót właśnie, że prawo właśnie morskie było zawsze, a prawo naturalne było wprowadzane, tak jak w przypadku Cesarstwa Rzymskiego, nie? Cesarstwa Niemieckiego. To są naprawdę ciekawe rzeczy i to naprawdę my musimy starać się właśnie sercem to wszystko poznawać, bo na rozum to nie ma szans. To nie ma szans, na logikę nie ma szans. To nam zawsze się jakaś książka podsunie pod rękę i będzie wytłumaczone, że to jest całkiem inaczej. Tu wam chciałem jeszcze pokazać, ja nie wiem, to jest jakaś mapa łacińska, po łacinie pisane tu jest. Wenedii, znaczy tu już nie chcę do tego wracać. Ja twierdzę, że tu Wenecja była, ale mi chodzi tu właśnie o tutaj Hel, Gdańsk, tu pisze Gedanium. I tu właśnie też widać, że to nie pasuje, nie? Że wtedy było inaczej. Że wtedy było inaczej, że tu jest jakby półwyspa, tu jest Elbląg gdzieś. Elbląg to też jest od Elbig po niemiecku, Elbig, czyli Elba. Też właśnie, no jest to wszystko wymieszane. To tutaj, to są bardzo ciekawe tematy, my to będziemy odkrywali, ale na to trzeba czasu. I tu właśnie jeszcze raz właśnie ta Naturalis Historia. Tam były te dowody, niech sobie ktoś posprawdza, jak nie wierzy. Ktoś pisał w komentarzu, tyle różnych symulacji o wodzie i tak dalej, fajna gierka, ale co z tego? No to z tego właśnie, żeby zajrzeć do Naturalis Historia i tam właśnie oni już przed wieluset laty udowadniali, że ta ziemia wyglądała inaczej, a teraz właśnie to, co wam pokazałem, to w tym filmie właśnie Knoplocha, no, Der Fall Weltkarte, czyli ten przypadek, czy jak to przetłumaczyć, mapa światowa, to sobie możecie też porównać. I tu zachęcam właśnie, żeby nie konsumować wszystkiego automatycznie, tylko słuchać, sprawdzać. Moje informacje też nie są wcale, to są moje informacje, to nie są dla was informacje. Tu każdy musi sobie to wszystko sprawdzać i ja się cieszę właśnie, jak mogę was na coś naprowadzić, nie? Tak jak tutaj na przykład z tym znowu Wiedniem z 1683 roku. No to daje po prostu do myślenia, nie? Daje naprawdę do myślenia. Można sobie posprawdzać, czy te góry się sprawdza, czy to są te góry, które są, skąd się wzięła ta woda i tak dalej, nie? Znaczy może akurat była powódź wtedy, też może być, nie? Także to jest wszystko do sprawdzenia, to nie jest do wierzenia.
Tu mam jeszcze jedną mapkę z tamtych starych czasów. I tu też właśnie pisze Elbing, czyli Elbląg, Insula. Insula to jest wyspa. I to jest jeszcze ciekawsza mapa, bo tu są biskupstwa od, czyli biskupstwo XIII wiek, XIII wiek, biskupstwo 1146, Gniezno tu jest też Gniezno, Płocko, Władysławia, co by to było, nie wiem. I tu Litwa u góry. I tu też właśnie jest Funlandia, Erzbistum, około 1151. Także tu mi chodzi w tym momencie właśnie o Elbing i o Insula, czyli wyspa, nie? I to są właśnie potwierdzenia na to, że to wtedy inaczej wyglądało, że to wcale nie było tak, jak my to dzisiaj widzimy. Tu jeszcze kolejne potwierdzenie, tu pisze Kalifornia, Kalifornia, USA, zachodnie wybrzeże, jako wyspa. I tu jest nawet Gulf of California or Red Sea, czyli nad Czerwonym Morzem, nie? No zobaczcie, takie perełki, nie? I tu jeszcze raz, Kalifornia, tu nie ma żadnych dat, także trudno powiedzieć, kiedy to było, ale tu pisze wyraźnie Kalifornia i widać, że to była wyspa kiedyś, czyli po prostu ta teoria z tą wodą jak najbardziej pasuje i powinno się jak najbardziej ją brać pod uwagę. Może nie jest na 100%, znaczy nie ufać na 100%, ale jest coś na rzeczy. Kalifornia, proszę, jako wyspa. Teraz wam chciałem pokazać parę takich, właśnie ja też ostatnio mówiłem w tym wideo o wodzie, o zamku w Kamieńcu Ząbkowickim i tam mnie po prostu naprawdę zauroczył ten zamek, bo jest bardzo dobrze wykonany. Według mnie nawet wygładzany w koło, bo takie wszystko gładkie i świecące i tam naprawdę to jest majstersztyk. I mnie po prostu zainteresowało też, dlaczego takie ładne wieże i tak to wszystko wysoko zrobione. Ja wam nawet symulację ostatnio pokazywałem, że to też mogło być wszystko na wodzie, w sensie, że ten teren jest taki właśnie, jak się z tego zamku wychodzi, no to aż się tą wodę widzi wszędzie wkoło. I tu też wam zachęcam was do takiego patrzenia wkoło, bo tą wodę naprawdę można wszędzie widzieć. I teraz właśnie chodzi tu, akurat jest taki przypadek z koroną, że ta korona na dole właśnie jest zamknięta. To się wiąże z frekwencjami też, z Feinstoffliche Energie, Z architekturą. To się chyba nazywa po niemiecku Geomantie. Ja czy nie wiem, czy to po polsku tak samo jest, powinno być podobnie chyba, geomantia czy jakoś tak. I teraz właśnie chodzi o to, że rechtsdrehend, czyli prawoskrętne są pozytywne, czyli odbudowujące, a lewoskrętne są negatywne i dołujące, że tak powiem, nie? Dołujące, neutralne to tu w ogóle nie ma znaczenia, bo neutralne przyjmuje formę od kommt in der Natur ohne menschengemachte Formen nicht vor, że po prostu praktycznie jest tylko rechts i links, czyli prawo i lewoskrętny. I teraz tu są takie właśnie formy i do tego was teraz zachęcam, żeby to się temu przyjrzeć. Właśnie zamek. Nam się mówi właśnie, że to były zamki obronne, że na wieży siedzieli rycerze z łukami i strzelali do wrogów, do tych, którzy napadali na te zamki i tak dalej, nie? Tak samo w wielu filmach to jest pokazane i tak dalej. A tu jest die wahre Bedeutung von Schloss und Burgmauern. Prawdziwe znaczenie od zamków i murów zamkowych. I tu właśnie jest typowa wieża zamkowa i ta wieża jest zawsze plus drehend, czyli na prawo skrętna, czyli pozytywna, a tu ta budowla, jeżeli takie budowle są, też są takie zamki z takimi okrągłymi wieżami, to jest minus drehend, czyli lewoskrętna, nie? Lewoskrętna, czyli minus drehend, czyli negatywna, nie? Plus to jest pozytywne, minus drehend negatywna. To samo dotyczy się budowli typu, wam pokazywałem właśnie przed chwileczką ten zamek w Malborku, Marienburg. Zobaczcie, nawet miasto jak jest zbudowane. Ci ludzie wtedy wiedzieli, jak się buduje, żeby było dobrze, żeby była energia właśnie odpowiednia, pozytywna, żeby wszystko było zdrowe i żeby wszystko się dobrze kręciło. Odnośnie kręciło, zaraz wam coś pokażę. I tak samo właśnie tu te okna są, nie? Te okna. I tu piszę na dole zawsze prawoskrętne. Jak przy takim oknie zawsze jest energia prawoskrętna.
Przy tym oknie też plusdrehend, czyli prawoskrętna. Tu właśnie pokazuje, że taki właśnie dodatek na górze już daje temu oknu prawoskrętność, a to okno właśnie übernimmt immer die Schwingungen des Gebäudes, czyli obejmie te właśnie frekwencje, które ma budynek. I jak ten budynek na przykład jest lewoskrętny, czyli ma minus energię, to to okno będzie też właśnie minus energię miało. Można powiedzieć, po co ja to wszystko mówię, ale tu właśnie sobie zrobiłem, bo to też nie dowierzałem, to jest informacja z tamtego tygodnia, o tym się dowiedziałem. I tu, czy wiecie, że wszystkie te wiatraki, które stoją, te potężne wiatraki, które nam dają dodatkową energię, tak zwaną dodatkową energię, one się wszystkie kręcą w lewo, znaczy w lewo, w moim lewo tak, w prawo jest tak, w lewo jest tak. One się wszystkie kręcą w lewo. Czyli one wyciągają dodatkowo jeszcze naszą życiową energię. Spróbuję wam to pokazać od razu. Wiatraki prądotwórcze. Może po niemiecku napiszę. Tu mamy jakiś, zobaczymy, czy to... A, tu jest reklama. Musimy to przerzucić. One się kręcą w lewo, nie? No, także to wam tylko chciałem pokazać i lecimy dalej.
Tu właśnie ten zamek jeszcze w Kamieńcu, jeszcze raz pościągałem parę starych zdjęć też. I zobaczcie te wieże wszystkie. I teraz zachęcam właśnie, żeby patrzeć na to wszystko całkiem inaczej. Tutaj są wszystko wieże prawoskrętne, czyli pozytywna energia. Nawet te malutkie wieże, wszystko jest tak wykończone. Te okna, zobaczcie, to jest wszystko tak zrobione, żeby była dobra energia. I teraz mam tu trochę, o, woda musi być do tego, wiadomo, frekwencje, woda, energia. Wcale bym się nie zdziwił, jakby tam była jakaś ley lines jeszcze na dole. No, tu też zobaczcie, Kamieńc. I wszędzie właśnie takie wieże, wieżyczki. Tu jest bardzo ciekawy herb, ale do tego kiedyś wrócę jeszcze. Tu zobaczcie okna, okiennice. Wszystko jest dla pozytywnej energii. Tu już współczesne zdjęcie z tym wspaniałym tarasem, który ma tyle dziur, że aż wstyd. Za 200 tysięcy złotych, czy jakoś tak to pisali tam. Zobaczcie te wieżyczki. To wszystko jest prawoskrętne, nie? I tu też jeszcze stare, o tu zobaczcie te malutkie wieżyczki, te okna. I wtedy można sobie iść i posłuchać, co pani przewodnik opowiada. O tu właśnie mi chodzi o to, tu aż się świeci, wszystko widać, jakie to równe jest. I tu zobaczcie, jak to wspaniale, to jest wszystko prawoskrętne. Energia prawoskrętna. Tutaj te wspaniałe okiennice. I to właśnie do zamków by było. Teraz 6 czerwca była rocznica lądowania w Normandii, D-Day. I tu też właśnie tam zginęło bardzo, bardzo dużo ludzi, nie wiem dokładnie ile, ale bardzo, bardzo dużo. I tu tylko taka wskazówka, że to się zaczęło 6 czerwca, czyli 6 dnia, 6 miesiąca o godzinie 6 rano, 666, czyli znowu rytuał satanistyczny, których było bardzo dużo. No i tu jeszcze raz właśnie zachęcenie do tego Knoplocha. To jest chyba wszystko.
Tak, to jest wszystko. Zapraszam Was właśnie jeszcze raz do obejrzenia tego wideo na Rumble. Link pod spodem, oczywiście w opisie. No i do następnego razu, nie? Do następnego razu. Ja tutaj nic nie będę komentował, bo też znowu dużo było zapowiedzi na ten weekend i tak dalej, ale po prostu to nie ma sensu. Lepiej po fakcie zobaczyć, że coś się zdarzyło, jak znowu opowiadać coś, co nie wiadomo, czy się wydarzy, nie? Także dziękuję za uwagę, wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Trzymajcie się.